Witam Was w kolejnym odcinku. Dawid z tej strony. Zdążę, zdążę. Co dzisiaj? Wyzwanie na początku dnia, które już powoli zaczyna graniczyć z cudem. Muszę znaleźć stację benzynową, gdzie zatankuję, bo już mam mniej jak połowę baku, a szykuje mi się kilka wyjazdów. A po drodze odwiedzę jeszcze Guzikowe i Rzymskie Pole. Zobaczymy, czy coś tam się zmieniło. Brakuje mi tutaj tego podłokietnika, kurde. Nie wiem, czy to się tak, tak da dokupić do tego siedzenia. Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzach, bo nie fajnie. No, zapraszam do oglądania. Pierwszy przystanek dzisiejszego dnia. W tle widzicie Rzymskie Pole, które jest nadal obsiane i przyjechałem tutaj w sumie nie bez powodu. Wiem, że łatwiej byłoby zadzwonić do farmera i zapytać, kiedy to będzie kosił. Tutaj taką <laughs> z Mańkiem w czwartek kopaliśmy, stanęliśmy później po kopaniu na serwisie. Takie maszyny są w Polsce, też widziałem nad morzem, gdzie się losuje właśnie miśki i taką różową świnię. <laughs> Wygrałem, ale szpetna strasznie. Przyjechałem zapytać o pozwolenia farmera, u którego byliśmy z Mańkiem rok czasu temu. Wtedy się nie zgodził, teraz ta rozmowa wyglądała zupełnie inaczej. Obracam kamerę, nie wiem, czy mój angielski był taki do dupy jeszcze rok czasu temu, ale zapytałem go teraz drugi raz w sumie byłem, bo on ma jakąś tutaj komercję i musiał do nich zadzwonić. Mówi, że pracuje nad tym. Zapytałem się, czy lubi wódę. Mówi, że lubi, także najlepsze rozwiązanie, jadę do polskiego sklepu, jutro zrobię kosz z polską kiełbą, tak żeby wywaliło z kilometra do tego z dwie butelki yy, dobrej wódki i, i myślę, że jest szansa na to, żebym wszystkie te pozwolenia miała. Zależy mi najbardziej, wam przybliżę, na tym pozwoleniu, które przy, yy, przynależy w sumie do Rzymskiego Pola, bo to są już właśnie tereny tego drugiego farmera i tam na samym końcu wychodzi wszędzie, o w tym miejscu tutaj Rzym, a tam już dalej to, to czarne pole, które widzicie, nie mam pozwoleń, także fajnie by było. Farmer też ma naprawdę mnóstwo tych hektarów wszędzie dookoła. Piękne tereny. Dobra, jadę szukać diesela. Shell jest otwarty, obok Tesco zamknięte i pytanie, czy jest diesel czy benzyna. Hmm. Dobra, poczekam, i tak nie mam nic do stracenia. Bez sensu jeździć po kilkadziesiąt kilometrów, <laughs> jak można zatankować tylko trzydzieści pięć funtów, bo limity zrobili, nie? Mówię, niedługo będą kartki. <laughs> Kartki normalnie, przydział co miesiąc na cukier, wodę, prąd, diesla, papier toaletowy. <laughs> Bawi mnie już ta sytuacja, no ale nie mam wyjścia, no muszę zatankować. Serce mnie boli, ale tylko V-Power jest dostępny.
Ciekawe, ile za litr, zaraz zobaczę, to wam powiem, bo tu nie było. Tego jeszcze nie było. Funt sześćdziesiąt dwa za litr diesla, ja pierdzielę, trzy tygodnie temu było e, funt dwadzieścia coś. To prawie czterdzieści pensów do góry. No i pojawiły się pierwsze problemy z Mercedesem. Pierwsza awaria. Coś się dzieje z lujem. Nie domaga coś. Zaczęło się cyrk na kółkach. Nie ma chyba tak źle. Na zimnym silniku włączam, wskakuje na dwa tysiące obrotów ten samochód. Kilka sekund i wszystko wraca do normy. Jak przejadę się nim dosłownie kawałek, to ten problem też nie występuje. Szukałem gdzieś informacji, dzwoniłem, pytałem. Wychodzi na to, że dostaję gdzieś prawdopodobnie lewego powietrza. Trzeba byłoby chyba na początku posprawdzać wszystkie węże, czy gdzieś nie ma dziurki, coś się nie wypięło, może to jest przyczyną. Ktoś mi doradził tutaj, żeby wypiąć to i zobaczyć na zimnym silniku, czy problem się pojawia. Jak ktoś wie i spotkał się z takim problemem, to piszcie w komentarzach. Może mi się to uda samemu zrobić, a jak nie, no to będę musiał gdzieś podjechać. Bo nie wiem później, jak to będzie, czy to się coś nie pogorszy z tym dalej. No na pewno nie powinno tak być i nie było, przynajmniej na początku, jak jeździłem tym samochodem. A teraz biorę się za skończenie w końcu tego swojego stolika, bo leży już czwarty, piąty dzień w domu. Mam już wszystko, co jest mi potrzebne do tego, żeby to skończyć. Pogoda w Anglii w kratę, teraz słońce. A za chwilę znowu będzie ściana deszczu. Od jutra ma być lepiej. Także też mi to da więcej możliwości, bo planuję w czwartek już wyjazd znowu na Tamizę. Siedzi mi ten Putin, Putin w głowie cały. Putin, <laughs> Putin, Putin w głowie. Dobra. Lecę kończyć stolik. Picobello. Świetna, świetna robota. Zrobione. Jeszcze tylko nakładki na nogi, ale to jak wyschnie farba. Jadę zaraz do B and Q zrobić resztę zakupów, bo będę montował okna dachowe. Wytrzymajcie jeszcze trochę. Jeszcze trochę, za chwilę będzie ten odcinek z, z serii Zbuduj Luja. Stolik wystawię prawdopodobnie za osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt funtów. Zobaczymy, dziewięćdziesiąt myślę. Koszt budowy tego stolika wyszedł coś koło czterdziestu pięciu siedmiu funtów. Może dam cenę wyżej. I jak się nikt do kilku dni nie zgłosi, to wtedy będę sobie stopniowo to obniżał i odświeżał te ogłoszenia. Przed drogą do B and Q jeszcze pomidora sobie zjem. A w ogródku pozarastało. Mało się już tu przychodzi, ale jak widać jeszcze cały czas coś rośnie. Fasoli pod dostatkiem.
O, jakie dobre. Ole wielki. Dynie na Halloween. Ogóry. I to takie, żeby cała rodzina miała mizerię. Z tą kukurydzą coś poszło nie tak. Wiatrem poprzewracał. Strasznie mała wyrosła. Patrzyłem, czy żółte w środku. Myślę, może taka odmiana, ale no niestety. No. I to tyle. Jeszcze jednego. A jaka pomidorowa z tego wychodzi. Dla fanów kluski wszystko u niej w porządku. Dobrze wszystko u ciebie, co? Wczoraj miała walkę z tymi małymi pitbullami. Coś tam miała warę uszkodzoną. Nie doj się. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Łapę daj. Bardzo dobrze. Drugą. Drugą. Drugą łapę. Daj drugą łapę. Daj drugą łapę. Nie, jak ta baba zawsze. Pół na pół wszystko. Siemanko.
Siema.
Ej, B and Q grane. Szybkie spotkanie z Karolem. Pogadaliśmy na temat budowy kampera, zrobiłem zakupy. Jutro jadę do niego przeciągnąć ten kabel, który potrzebuję zrobić przed jakby ociepleniem tych wszystkich ścian i podłóg. No i co? A jak ktoś jeszcze nie był, to oczywiście serdecznie zapraszam do Karola na kanał, bo on już ma takiego kampera zrobionego, także Merci Camper Van, link w opisie filmu. A ja biorę się teraz za wyładowywanie e, tych wszystkich klamotów z samochodu. Ruch jak w Londynie. A do mnie przyjechał widz z prezentami, którego poznałem, przywitaj się fajnie.
Cześć, witam wszystkich.
Poznaliśmy się razem yy, nad morzem, jak robiłem challenge chyba ten trzydniowy, nie?
Tak, tak, tak.
Przyjechał do mnie w odwiedziny, jak tam byłem, pogadaliśmy chwilę, no i teraz gdzieś tam przejazdem mówi, mam coś dla ciebie, to podjadę. I proszę bardzo. O, jakby Luj nie chciał wystartować, to już mam. No i kurczę, to czego mi brakowało chyba najbardziej, bo znalazło się gdzieś tam w jakimś szedzie i będę sobie to prawdopodobnie rozkładał. To jest ten namiot ogrodowy. Rozkładał sobie tutaj. Nie muszę już wjeżdżać koło gobliniarni, ściągać tego ogrodzenia, tylko, tylko będę sobie cały czas działał tu, bo ta pogoda już niestety coraz gorsza. Dobra. To co, kawa, herbata?
Kawusia.
Kawusia, no to idziemy na kawę.
Będę uciekał z miłą chęcią.
<laughs> Opsa! Wyłna! Wyłna! Wyłna, busika wam nie będę jeszcze pokazywał, ale tej pracy jest naprawdę mnóstwo i nagrywając takie dzienne vlogi, gdzie robię coś innego i później mam do godziny siedemnastej tak naprawdę czas, bo potem jadę po Mirelę, to zostało mi w tym momencie jakieś dwie i pół, trzy godziny, żeby sobie popracować przy tym samochodzie. Jutro z samego rana działam, bo chcę z tym wszystkim ruszyć, a dalej ogarniam kwestię tych wszystkich poprawek, o których mówiłem w poprzednim odcinku. No i co? Tyle w tym odcinku ode mnie. Dzięki wielkie. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.